Drodzy kibice, nareszcie dosyć czekania. Euro dwa tysiące dwadzieścia rozpoczęte. Polacy w pierwszym meczu pierwszej kolejki zagrają przeciwko Słowacji w Rosji, w Sankt Petersburgu. Poniedziałek, godzina osiemnasta, czternastego czerwca. Po dwóch towarzyskich meczach przed rozpoczęciem Euro, no raczej nie możemy powiedzieć, żebyśmy byli w najlepszej formie, aczkolwiek najważniejsze, jak wypadną nasi tutaj, na tej wielkiej imprezie. Pierwszy gwizdek i rozpoczęli. Pierwszy atak Polaków. Jóźwiak tutaj na lewej stronie, dośrodkowanie i łapie Rodak. Grają Polacy. Płacheta przy piłce. Płacheta dośrodkowuje, Lewandowski! Minął się z piłką, ale prawie byliśmy świadkami pięknej główki. Atakuje Słowacja. Tutaj na lewej stronie Mak dośrodkowuje i Polacy wychodzą z kontrą. Atak Polski. Uwaga, zobaczymy, co z tego będzie. Strzela Płacheta i nic z tego. Jeszcze kolejny strzał i broni bramkarz Słowacji. Słowacja w ataku, ale tutaj ładnie odbieramy piłkę. Robert Lewandowski. Krychowiak. Jóźwiak zagrywa do Lewandowskiego. Lewandowski! Uwaga, gol! Prowadzimy ze Słowacją w dwudziestej minucie. jeden do zera. Ależ ładne zagranie tam. Jóźwiak wypuścił Lewandowskiego i Lewandowski uwolnił się od bodajże Škriniara i pięknie lewą nogą umieścił piłkę w bramce. No takiego początku meczu się nie spodziewaliśmy. Jeszcze piłka po rękach Rodaka poszła, ale mamy jeden do zera. Hamsik. Hamsik faulowany i będzie rzut wolny dla Słowacji. Dośrodkowanie, tutaj wrzutka w pole karne Hamsika, ale nic z tego. Rybus wyprowadza piłkę. No, wyrzuca piłkę na aut. Słowacy znowu przy piłce, ale bardzo tracą tutaj piłkę w środku pola. Uwaga, Robert Lewandowski faulowany. Szybko zaczynają Polacy. Zieliński. Zieliński traci piłkę. Szybki mecz się zrobił. Słowacja teraz. Niedokładne zagranie. Znowu piłkę ma Lewandowski. Lewandowski biegnie tutaj. Płacheta, Płacheta, dośrodkowanie. Lewandowski. Ale Słowacy tutaj obronną ręką wychodzą.
Zagranie do Lewandowskiego. Uwaga, obrońca Słowacji się mija z piłką i Lewandowski znowu lewą nogą. Tym razem w boczną siatkę. I koniec pierwszej połowy. No szczęśliwy dla nas wynik. Rzut oka na statystyki. Słowacja nie oddała żadnego strzału, natomiast my na trzy strzały mamy aż trzy celne. Słowacy z prawej strony dośrodkowują, uwaga! Bożenik mija się z piłką i ponownie Polacy wychodzą. Dobra dzisiaj gra w obronie polskiej drużyny. Uwaga, dośrodkowanie do Lewandowskiego, Lewandowski główka, ale broni Rodak. sześćdziesiąta czwarta minuta. Ponownie Polacy. Gramy dzisiaj bardzo dobrze, jesteśmy zdyscyplinowani, zupełnie inaczej to wygląda niż z Islandią. Przewrotka Robert Lewandowski. Ależ było blisko, świetna forma Polaków. A Lewandowski dzisiaj w niesamowitej dyspozycji. Ponownie Polacy, Robert Lewandowski strzela i bronią, bronią Słowacy. No, strasznie teraz męczymy tutaj Słowaków. I znowu Polacy. Nie dajemy tutaj odpocząć, nie dajemy tutaj pooddychać Słowakom, nie dajemy im stworzyć żadnej sytuacji. Płacheta tu ładnie się utrzymuje przy piłce, trzech obrońców. Nie potrafiło zebrać mu piłki, ale zobaczymy, co będzie teraz. Polacy mądrze dzisiaj grają. Naprawdę bardzo mądre rozegranie. Rybus. No i tutaj Jóźwiak dośrodkowanie do Lewandowskiego, ale, ale Słowacy nie musieli za dużo robić, bo tutaj niedokładne podanie. Ponownie Słowacy, ale tutaj znowu Rybus przechwytuje piłkę. Powoli rozwijamy każdą akcję. Lewandowski teraz tutaj szczęśliwie piłka przechodzi. Uwaga, Bereszyński zapuścił się aż tutaj. Uwaga, Bereszyński, Krychowiak strzela! Nie ma bramki. Ależ mogliśmy przypieczętować to zwycięstwo. Słowacy przy piłce, ale to już jest po jednej doliczonej minucie. Koniec spotkania. Polska ma pierwsze trzy punkty w grupie ze Słowacją, Hiszpanią i Szwecją. Bardzo ważne zwycięstwo, ponieważ no, szczerze mówiąc, nie wiadomo jak to będzie z Hiszpanami. Starajmy się jednak być optymistami. Rzut oka na statystyki. Słowacja nie oddała żadnego strzału na bramkę Polaków. To, to oznacza tylko jedno, że Polacy w obronie zagrali dzisiaj po prostu wzorowo. Posiadanie piłki bardzo podobne. Polacy mieli więcej podań, więcej dośrodkowań i byli po prostu w najwyższej możliwej formie. Arcyważne trzy punkty. Czekamy już na, na sobotę, godzinę dwudziestą pierwszą, gdzie zagramy z Hiszpanami w drugiej kolejce.